Szczęść Boże wszystkim widzom naszego kanału. Dziękujemy za to, że jesteście, modlicie się i wspieracie nas swoją modlitwą. Nadal zachęcamy Was do modlitwy, modlitwy za grzeszników, modlitwy o nawrócenia oraz za cały świat i za jego przyszłość. Módlmy się, bo o to prosi nas nasza Mama Maryja. Jest to bardzo ważne i potrzebne, aby Bóg okazał nam swoje miłosierdzie w swojej również nieskończonej sprawiedliwości. Wysłuchajmy teraz orędzia Jezusa Chrystusa. Moje dzieci, dziękuję za wasze modlitwy, cieszę się, że mogę was spotkać w tym błogosławionym domu. Moje dzieci, ileż obojętności. Przyjęliście dobro jako zło, a zło jako dobro. Obserwujecie, co się dzieje, ale z jaką obojętnością. Ale czas się zakończył. Moje dzieci, otwórzcie mi swoje serca, bo tylko ze mną możecie mieć ocalenie. Nie bójcie się mnie, nie bójcie się tych orędzi. Nic was nie może uratować oprócz mnie. Szatan stara się na wszelkie sposoby zabrać duszę moich dzieci, moich maleńkich dzieci. Aborcje, eutanazja, wszystko to pochodzi od złego, ale wy jesteście spokojni, jakby wszystko miało powrócić do poprzedniego stanu. Nic, dzieci moje, nie wróci jak było dawniej, bądźcie pewni. Wkrótce zobaczycie, jak świat się zmienia. Wszystko się skończyło, a wy nadal tego nie rozumiecie. Dlaczego nie posłuchacie mojej matki, która jeszcze daje wam łaskę bycia blisko was? Jak bardzo lubię tę wspólną modlitwę, zawsze będę tu z wami, ale dajcie mi tę radość w każdą sobotę. To jest dom mojego Ojca, pobłogosławiony przeze mnie, konsekrowany przeze mnie. Moje dzieci, kocham was ponad wszystko, umarłem za was i za wasze grzechy. Nie zostawiajcie mnie samego. Pragnę, byście wszyscy ocaleli, byli zbawieni. Wszystko to, co się wydarzy, będzie dziełem mojego Ojca. Spójrzcie, co się wydarzy wkrótce, bardzo, bardzo szybko. Błogosławię was, dzieci, każdego z osobna. Przejdę między wami, aby dać wam całą moją miłość. Otwórzcie na mnie wasze serce, a dam wam łaskę, miłość, radość i nadzieję nowego świata. Jezus.
Krótki komentarz do orędzia. Chrystus przypomina nam, że nas kocha, że przez swoją mękę i śmierć krzyżową uratował nas od wiecznego potępienia, ale my musimy się nieustannie nawracać, ufać Bogu oraz dużo się modlić. Jezus ostrzega, że konsekwencją grzechów ludzkości będą kary, które Bóg ześle na ziemię. Konsekwencje tych grzechów dotkną każdego. Każdy, kto będzie się trzymał blisko Jezusa i Maryi, otrzyma wsparcie i siłę, by trwać dalej mimo wszystko. Pamiętajmy o tym, aby trwać przy Jezusie i Go nigdy nie opuszczać, ponieważ On jest jedyną drogą życia. Otwórzmy nasze serca dla Pana, dajmy Mu się pokierować, przyjmijmy Go jako Króla naszego życia. Jezus wie najlepiej, czego potrzebujemy i co jest konieczne dla naszego zbawienia. Nie bądźmy obojętni, niech nasze serca przepełnia wielka miłość do Boga. Szczęść Boże!